I jedziemy dalej z tematem. Rozkład jazdy jest znany, program jest prosty, trzeba zniszczyć Kartaginę, a ty nie dawaj dziecku smartfona przed osiągnięciem jakiegoś tam wczesnonastoletniego przynajmniej wieku. Jeden z głównych powodów, dlatego, dlaczego tak trzeba zrobić, jest taki, że internet, media społecznościowe, te dziecięce komunikatory, dziecięce grupy na WhatsAppie, to jest kompletne limbo prawne i limbo opieki. To znaczy, to jest dziki zachód, nikt tego nie kontroluje i tego się nie da kontrolować. Rozklepujemy to, przypomnę, na przykładzie właśnie grupek dziecięcych na WhatsAppie. Wyobraź sobie, wieziesz dziecko bezpiecznie w foteliku, zapięte w drogi fotelik, wszystko jest elegancko i super bezpiecznie, a ono tymczasem siedzi sobie na telefonie i patrzy sobie na tego WhatsAppa klasowego i tym samym jest kompletnie na dzikim zachodzie, kompletnie w innej przestrzeni, a ty nawet tego nie wiesz, bo to, co się dzieje na tych komunikatorach, to jest poza wszelką kontrolą i to w złym sensie tego słowa. To nie jest fajny krok w dorosłość, logiczny, że dzieci same wychodzą na podwórko i się bawią na trzepaku. To jest raczej wrzucenie je zupełnie same do obcego miasta bez żadnego wsparcia. Pomyśl sobie tak, zadaj sobie takie pytanie, czy zostawiłbyś swoje, powiedzmy, nie wiem, dziewięcioletnie dziecko same na dworcu centralnym i w dziewięćdziesiątym piątym roku, jak tam była taka kompletna rzeźnia, brud, syf, Rumunii, znaczy osoby romskie i tak dalej, i tak dalej, tak? I to właśnie robimy, niestety, jak dziecku dajemy telefon bez żadnej kontroli. To trzeba naprawdę sobie jasno powiedzieć. Dziecko, które siedzi na telefonie, jest jakby w innym świecie, czy nawet nie jakby, to dosłownie w innym świecie, tak? To jest taka emancypacja, która zawsze tak działała, że młode, kolejne pokolenie, młoda osoba szuka swojej przestrzeni. Jeżeli dla dziecka w takim wieku ta przestrzeń będzie w tym świecie cyfrowym, którego rodzic nie może kontrolować, którego z reguły w ogóle nie rozumie i jakby z definicji nie jest w stanie uchwycić, no to natychmiast będzie bardzo groźna sytuacja i właśnie niemożliwa do kontroli. Tak, bo jeżeli myślisz, że dasz radę kontrolować to, co dziecko robi w internecie, no to się mylisz, tak? To tego się nie da kontrolować i to nie dlatego, że nie umiesz, nie, nie, nie. Tylko dlatego, że natura elektroniki, natura internetu jest właśnie taka, że w tej Dolinie Krzemowej już właśnie wymyślają następny feature, którego już nie będziesz ogarniał, który cię zaskoczy, o którym nawet nie będziesz wiedział. Taka jest natura tego cyfrowego świata, że tam się zawsze coś zmienia, zawsze coś się rozwija, zawsze jakiś nowy wymiar wskakuje, o którym my nawet nie wiemy, tak? To przysłowie, jest to przysłowie o generałach, którzy zawsze planują poprzednią wojnę. I tu jest dokładnie to. Rodzic, który chce uchronić dziecko w internecie, zawsze jest generałem, który się przygotowuje tylko na poprzednią wojnę. I tutaj ten przykład WhatsAppa jeszcze raz, bo to jest taki właśnie bardzo częsty błąd. Ja oczywiście osobiście go też popełniłem, ale masa ludzi, w ogóle są badania na to, autorka zresztą badania ostatniego w kosmosie dla dziewczynek o tym wprost mówi, tak, że to jest takie mega charakterystyczne, że ludzie w wieku tam trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt lat No my często myślimy, że WhatsApp to jest taki trochę jak es em esy, tak? es em esy plus jeszcze, że można mieć czaty grupowe. I to jest właśnie wielki błąd, bo oczywiście to jest dużo więcej, to jest dużo bardziej medium społecznościowe ten WhatsApp ze wszystkimi tego nieszczęściami, no to jest pełna otchłań. Robiąc research do tego odcinka, no zrobiłem eksperyment, tak? I usiadłem po prostu do WhatsAppa ze świeżą głową i zrobiłem test, tak? Po jakim czasie się dokopiesz do treści, no takich, których naprawdę serio nie chcesz, żeby twoje dziecko je widziało. Jakieś tam już delikatne porno, handlowanie prywatnymi numerami telefonów i tak dalej, i tak dalej. No zgadnij, ile czasu mi to zajęło, możesz się pomylić o pięć minut, no to zajęło mniej niż, no mniej więcej tyle, co ten podcast teraz ma, tak? Właśnie jakieś cztery pięć minut. I słowo dokopać się to nie jest w ogóle tutaj dobre słowo, bo tego się nie, do tego się nie trzeba dokopywać. To tam leży na wierzchu, nigdzie nie jest schowane. Wystarczy pogadać ze znajomymi rodzicami i natychmiast widać, że to się po prostu cały czas dzieje, tak? W jednej szkole policja przesłuchuje uczniów, bo już tam jakieś porno wjechało którędyś na kanały, bo ktoś kogoś gdzieś dodał, ktoś inny musiał zmienić szkołę, bo tutaj się stało to czy tamto i tak dalej, i tak dalej. Tutaj naprawdę, jak to się ładnie mówi, jedyny zwycięski ruch to jest nie zacząć grać w tę grę za wcześnie. Więc tutaj powtarzam, naprawdę program jest prosty. Od zera do niskiej nastoletności dziecko nie powinno mieć smartfona, nie powinno mieć dostępu takiego do internetu otwartego, do mediów społecznościowych, nie powinno funkcjonować bez kontroli w tym świecie. To ewidentnie jest taki mój temat. Jeżeli tutaj podbijam, chcesz wystąpienia, warsztatów o tym, szkolenia na ten temat, zgłaszaj się, dawaj znać, jest e-mail mój w opisie podcastu, wszystko ogarniemy. Tobie i sobie polecam ten temat, naprawdę się z nim zmierzyć. Kłania się niezmiennie myślnik Stankiewicza, czyli pięć minut o tym, co istotne.